Unia Europejska to brzmi poważnie, ale co jest konkretnie w planach na najbliższe trzy lata? Co jest numerem jeden, dwa i trzy na waszej liście do zrobienia?
Ja myślę, że numerem jeden z całą pewnością jest zapewnienie Europie, ludziom, ludziom młodym także bezpieczeństwa.
Mhm. Mhm.
Numerem dwa jest na pewno gospodarka i jej konkurencyjność, dlatego że Europa jest tak silna, jak silna jest gospodarka. W świecie się liczy to, kto jest silny ekonomicznie także, więc to jest na drugim miejscu, powiedziałabym.
Mhm.
A na trzecim jest chyba jednak obywatele Unii Europejskiej, którzy mają ciągle jakieś swoje potrzeby związane z, czy z bezpieczeństwem różnego typu i zdrowia, i ekonomicznego bezpieczeństwa, ale także z edukacją, także chcą wiedzieć więcej o Europie, więc wszystko to, czego potrzebują obywatele.
Mhm. Okej, tak szczerze, co wy, dorośli liderzy, musicie zrobić, ż- y, żebyśmy my, młodzi, znowu wierzyli w Unię Europejską? Żebyśmy myśleli, że to jest coś fajnego i ważnego.
To jest i fajne, i ważne, i to jest nasze miejsce na ziemi. Uczycie się historii, wiecie, że jak Polska była osamotniona, to to się nigdy nie kończyło dobrze, bo w takim miejscu Europy jesteśmy, że dookoła często mieliśmy niekoniecznie przyjaciół, ale i wrogów.
Mhm. Mhm.
I Europa daje nam właśnie to poczucie, że nie jesteśmy sami, że jest z nami razem dzisiaj jeszcze dwadzieścia sześć innych państw członkowskich, że nie ma wewnętrznych granic, że możemy, właściwie świat, nasz świat jest większy.
Mhm. Mhm.
To nie jest tylko, nie jesteś tylko obywatelką Gdańska i Polski, ale także Unii Europejskiej, więc dlatego myślę, Unia jest, jest przez to fajna, tylko że Unia nie tylko daje, i trzeba też dawać coś Unii, więc myślę, że jak się dorasta, dojrzewa, to, to też trzeba myśleć o tym, że żeby nie tylko Unię krytykować, ale żeby także dostrzec, co jest w niej dla nas dobrego i o tym mówić, tak żebyśmy wszyscy czuli, że jesteśmy w dobrym miejscu, że, że Unia, gdyby nie było Unii, to trzeba by ją było wymyśleć.
Mhm. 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 Dobrze. Słyszałam, że w Unii jest mm, strasznie dużo przepisów na wszystko, od internetu po zabawki. Czy ta cała, e, c- czy ta cała biurokracja nie przeszkadza firmom wymyślać fajnych nowych rzeczy? Czy nie spowalnia Europy?
Już Unia, to trzeba pamiętać, bo nie wszyscy mają świadomość, to jest dzisiaj dwadzieścia siedem bardzo różnych państw, które wchodzą z różnym porządkiem prawnym, z różnymi prawami, z różnymi zwyczajami, z różnymi historiami, a potem chcą być razem w jednym domu.
Mhm. Mhm.
I dlatego Unia jest jakby tym klejem, który nas łączy, jest właśnie wspólne prawo.
Mhm.
To się zaczyna gdzieś tam od traktatów, które razem ustalamy, czyli to są takie ramy prawne, a potem w każdej sprawie musimy wypracować też razem rozwiązania prawne, bo prawo daje gwarancję, prawo ci daje pewność, prawo daje ci twoje, twoje prawa, twoje racje I, i dlatego prawa nie trzeba się bać, a nie można tego nazywać biurokracją.
Mhm. Mhm.
To wszystko, co jest niepotrzebną biurokracją, to trzeba oczywiście likwidować, upraszczać i tego trzeba pilnować i, i to będzie zawsze problemem i tego też wy musicie pilnować w przyszłości.
Mhm. Mhm.
Natomiast pamiętajcie, że prawo jest także dumą Unii, że ci wszyscy, którzy chcą w Europie sprzedawać, mieszkać, produkować coś, to muszą też przyjąć nasze, nasze prawo i dobrowolnie to, to robią i firmy zagraniczne, i, i ludzie, więc to pamiętaj, że to jest ten klej, który nas trzyma razem.
Mhm. Mhm.
Gdyby nie było wspólnego prawa, to, to Unia byłaby właściwie zagrożeniem, bo każdy by wnosił swoje i nie byłoby ani jedności, ani łączności.
Mhm. Mhm. Dobrze. Ameryka i Chiny pędzą do przodu. Czy, nie spo-, nie, czy Europa nie zostaje trochę w tyle? Co musimy zrobić, żeby być tak samo szybcy i pomysłowi jak oni, żebyśmy nie byli nudni?
Rzeczywiście, że w wielu ważnych sprawach dla rozwoju, w szczególności związanych z najnowocześniejszą technologią, nie jesteśmy na pierwszym miejscu w świecie.
Mhm.
Przed nami są Stany Zjednoczone, przed nami w wielu sprawach, na przykład sztucznej inteligencji, są także Chiny.
Mhm.
I to jest coś, co musimy naprawić, co, co musimy, musimy nadgonić.
Mhm.
I, i dlatego to, ten program teraz taki właśnie dotyczący konkurencyjności gospodarki europejskiej, podniesienia to, co, czego co nazywamy produktywnością, żeby więcej te pieniądze, które inwestujemy, żeby dawały więcej, żebyśmy byli także, mieli do dyspozycji także najnowsze technologie, to to jest wszystko bardzo ważne i dlatego Europa stale się poprawia, Europa się ciągle zmienia, jest właściwie historią stałej zmiany i to jest ważne, że mamy zdolność do zmiany i do poprawienia tej naszej rzeczywistości, ale też wiele rzeczy zależy od tego, jak wy będziecie wyedukowani, jak przejmiecie od nas pałeczkę, czy będziecie dalej chcieli to, to wszystko poprawiać.
Mhm. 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 Mhm.
Europę trzeba cały czas poprawiać.
I ostatnie. Świat ma teraz tyle problemów. Wojna, wirus, klimat, Trump. Jak Unia Europejska ma sprawić, żeby wszystkie kraje trzymały się razem i sobie pomagały, a nie kłóciły?
Wiesz, Europa, ja myślę, ma w, tak, w swoim D N A, prawda, czyli jakby w swojej naturze ma cały czas integrowanie, czyli zbliżanie tego, co jest różne, bo każde państwo członkowskie jest różne, wchodzi i ona nas łączy razem, więc to jest światu dzisiaj potrzebne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Też dla nas, myślę, jest bardzo ważne, zawsze była i jest stabilność. Świat dzisiejszy też potrzebuje stabilności. My też potrafimy budować kompromisy, bo cały czas między sobą negocjujemy.
Mhm.
Więc mamy w tej naszej naturze wszystko to, czego świat dzisiejszy potrzebuje.
Mhm.
Więc ja myślę, że, że musimy zacząć być bardziej aktywni w tym świecie, gdzie mamy z jednej strony prezydenta Stanów Zjednoczonych, który wprowadza dużo takich polityk, które wprowadzają niestabilność i i, i niepewność. Z drugiej strony mamy także Chiny i, i podobne także Chinom inne, Chinom inne mocarstwa, które skupiają się przede wszystkim na własnym interesie.
Mhm. Mhm.
Ja myślę, że taki trzeci partner jak Europa, która, która ma te wszystkie zdolności, to co powiedziałam, w swojej naturze, jest bardzo światu potrzebna.
Mhm. Mhm. Dobrze, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Miłego dnia.
Dziękuję, Saro, wszystkiego dobrego.